Witam serdecznie z tej strony Zaiber, a to jest kolejny retro vlog. Dzisiaj pokażę 4 gry na Playa 2, które wjechały do mnie, do kolekcji. Niestety są to wydania Platinum, więc tak, ale za tą cenę to powiem szczerze, nie zrobiło mi to wielkiej różnicy i żal było nie wziąć ich, szczerze mówiąc. Dobra, zacznijmy od początku. Call of Duty 2. Big Red One. Tak jak wspomniałem, wydanie Platinum. Delikatne ślady przetarć na folii. W środku znajduje się książeczka. Już tak widać, że ona jest trochę dojechana, ale to nie przeszkadza. Jeżeli chodzi o samą płytę, no to są ślady użytkowania. Widać delikatne ryski, brak śladów palców. Dobra. Ogólnie za każdą dam chyba 10 zł, więc... Kolejna. Max Payne, jedyneczka. Z tą słynną miną sztylu. Coś w tym stylu. Zawiera książeczkę. To jest Platinum? Tak, to jest Platinum. Zasady Platinum są tutaj oznaczone też. No tutaj też widać delikatne ryski. Lecimy z koksem. Medal of Honor, Rising Sun. Oczywiście są wersje angielskie. Tu już niestety brakuje książeczki. No właśnie o tym mówiłem, że tak najczęściej Platinum wyglądają. No tutaj jest dosyć sporo tych rys i są bardzo wyraziste. I na koniec, niestety w najgorszym stanie, a gra, na której najbardziej mi zależało, czyli Need for Speed Underground 1. Można zobaczyć, no tutaj folia jest niestety naderwana. W środku brakuje książeczki. Za to rys nie ma. No coś kosztem czegoś, jak to się mówi. Opakowanie można oczywiście podmienić, więc to nie jest problem. W szczególności, że ta papierowa okładka nie jest nadrywana. O, delikatne pęknięcie na dole opakowania. Więc to jest do podmianki. Co nie jest akurat dużym problemem w obecnej chwili, bo nawet można kupić za grosze jakąś inną grę na Playa 2 w dobrym stanie opakowaniu i sobie podmienić, więc git good. To nie będzie problemem. Tak czy inaczej, no Underground 1, to po prostu klasyka klasyki nabijana klasyką. W szczególności, że wychodzi nowy Need for Speed niedługo. Z tych pierwszych trailerów widziałem, że to tak...
Tak nie, <laughs> stanowczo nie. Taki już przesadzony, widać, że już typowo pod dzieci nastawiony, a jest to spowodowane może nawet nie tyle faktem, że przerywniki nie będą z prawdziwymi aktorami bądź jakąś tam animacją, tylko to będą jacyś tacy trochę przerysowani, czyli dosłownie narysowani komputerowo bohaterowie. Plus na przykład przy oponach przy dymie jakieś się pojawiają jakieś gwiazdki, jakieś pierdółki. Plus podobno być bardzo dużo samochodów, zobaczymy, co z tego wyjdzie, otwarty świat. Miejmy nadzieję, że tuning będzie dobrze rozwinięty. Więc w takim przypadku, jeżeli trafi gdzieś tam do EA, prawdopodobnie będzie też w Game Passie z czasem i sobie przetestujemy. Oczywiście tutaj odsyłam do gameplay albo po prostu bezpośrednio na kanał Twitchowy. Tak czy inaczej. Zakup fajny, cena śmieszna, bo to tam po dyszce powiedzmy, znaczy nie powiedzmy tylko dosłownie. Pozdrawiam, trzymajcie się, zachęcam do wspierania kanału. Lajkowanie, subskrybowanie, w opisie jest oczywiście link, możliwość zostawienia jakiegoś napiwku, wsparcia. Pozdrawiam, trzymajcie się. Elo!